Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest radny Sejmiku Województwa Jerzy Gawęda. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Dzisiaj Sejmik udzielił marszałkowi województwa absolutorium za wykonanie budżetu za ubiegły rok oraz udzielił wotum zaufania. Słuchając Pana wystąpienia, można odnieść wrażenie, że Pan był znacznie, znacząco przeciwko udzielaniu takiego poparcia.
Tak, byłem przeciwny, zresztą cały klub Prawa i Sprawiedliwości był przeciwny tym dwom wnioskom. Mamy tu do czynienia z nierealizacją przyjętych przez siebie programów. Odnieszę się na przykład do analizy raportu o stanie województwa. Należy tu zwrócić uwagę, że przez około trzech kadencji marszałek jest głównym autorem programu i nie jest do przyjęcia, że w tym programie, ten program, który zostaje przyjęty, następnie nie jest realizowany. Mamy tutaj wiele, wiele zastrzeżeń co do realizacji tego programu. Zresztą jak się spojrzy na program, to trudno nie odnieść wrażenia, że nie dziwi nas już wcale, że województwo jest jednym z najsłabszych województwem w kraju. Bo jeżeli na miliard sto milionów przychodów zadłużenie generalnie z zobowiązaniami długoterminowymi, poręczeniami wynosi osiemset trzydzieści milionów, to zdajemy sobie sprawę, że budowanie odpowiedniej infrastruktury czy, czy zadań, za które odpowiada sejmik, jest tak faktycznie uniemożliwione.
No skoro mowa o infrastrukturze, dużo było dzisiaj na sesji na temat kolei. Pan miał takie dość stanowcze przytyki związane z realizacją programu Kolej Plus.
Kolej Plus, zresztą tutaj zwróćmy uwagę, że wiele miejscowości, które nie jest skomunikowane, dąży i, i chciałoby, żeby uruchomić połączenia kolejowe, które przede wszystkim są tańsze, szybsze, bezpieczniejsze w stosunku do poruszania się taborem samochoda, pojazdami samochodowymi. Jest to program, na który rząd chce dać, czy daje samorządom osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania i niezrozumiałe jest, że marszałek czy województwo rezygnuje z tego programu, wręcz go, go krytykuje.
Dochodzi do nawet takich sytuacji, że wiele samorządów wojewódzkich przygotowywało materiały w tej sprawie dla samorządów niższego szczebla, czy to gminnych, czy, czy powiatowych. Natomiast w naszym
W ogóle samorządy wojewódzkie były wnioskodawcami.
<clears throat> przede wszystkim, zresztą to, to wynika z prostej takiej zasady, że mają lepiej rozwiniętą administrację, a więc cały ten system, który mógłby przygotować tego rodzaju wnioski, a to zrzucono na samorządy gminne, powiatowe, które miały bardzo duże problemy, żeby z tym tematem się, się uporać. Takim przykładem, jednym z przykładów jest na przykład Znin, który, któremu, który zabiega o kolej, czy, a tu się co chwilę sugeruje, że, że będzie to realizowane, a tak naprawdę ten temat został pozostawiony samemu sobie.
Jak pan ocenia to, że do dzisiaj nie mamy przetargu na obsługę połączeń? Czy, czy grozi nam powtórka ubiegłego roku, gdzie mamy od trzynastego grudnia chaos?
Obawiam się, że takie zagrożenie cały czas istnieje. Powiedzmy sobie szczerze, nie mamy jasnego przekazu, jasnej informacji, jakie są tak naprawdę przyczyny tego stanu rzeczy, że ten temat się tak długo wlecze i co chwilę jest przesuwany. Powołano nawet w tym celu bez przygotowania, właściwie nie wiadomo jaki cel, spółkę, która się ma tym, tym zajmować.
A to właśnie zapytam, czy pan jako radny wie, czy ta spółka będzie wozić pasażerów?
To znaczy jako radny nie wiem, po co ta spółka została powołana, bo nie przedstawiono, yy, powiedzmy sobie jasno, statutu tej spółki. My nie wiemy, jaki jest cel. Oprócz tego, że
Ale jak to nie wiecie, jaki jest cel, a sejmik udzielił, udzielił zgody na jej powołanie.
i to jest paradoksalne, że koalicja, a więc sejmik yy, udzielił, czy po, inaczej, czy powołał spółkę w ciemno, spółkę. To są sprawy absurdalne, żeby w taki sposób traktować obywateli, że jednostka samorządowa powołuje nie wiemy do czego, czy w celu prowadzenia przetargu, czy w celu koordynowania przewozów Jaki jest tego cel, tego nie wiemy. Ale spółka została powołana.
Mhm.
No, na dzień dzisiejszy też nie mamy informacji, czy, jakie, czy już została zorganizowana, czy zostały określone podstawowe cele działalności tej spółki.
Też pewnie się tego nie dowiemy.
No,
Jeszcze byśmy przeszli do ostatniego tematu, bo w styczniu odbyła się pikieta organizacji ProLife na Rondzie Grunwaldzkim. Na wniosek Młodej Lewicy został, policja skierowała wniosek o ukaranie, o, jak tutaj się też trochę temu się dziwię, rzekome zakłócanie ładu publicznego i z tego, z tego co wiem, pan interweniował u komendanta wojewódzkiego policji.
Tak, interweniowałem, bo w tym przypadku mieliśmy manifestację oficjalnie zwołaną, która uzyskała również zgodę. A jest niezrozumiałe, że policja w stosunku do tej grupy, do ludzi, którzy manifestują w obronie życia, próbuje kierować wnioski o zakłócenie porządku. No to, to już jest po prostu nie, dziwna sprawa. Wiadomo, że tego rodzaju manifestacje kierują się własnym życiem i osoby, które tam są, starają się wyartykułować swoje, swoje problemy. Jest to sprawa na tyle dziwna, że nie mamy równości stron. Jeżeli chodzi o manifestacje lewicowe, które były przygotowywane, pamiętamy nawet chodzenie w okresie pandemii bez żadnej zgody, niezgodnie z prawem, naruszając prawo, ignorując prawo, nie licząc się tak naprawdę z nikim, protestowano w przeciwnej sprawie zgody na unicestwianie życia. Nie? Wszystko było tolerowane, te, te osoby były wręcz, wręcz chronione, a w przypadku do osób, które występują w obronie życia, wszczyna się postępowania. To je, myśl, policja, ja rozumiem policję, że trudno jej, nie wie jak się może zachować, w jaki sposób podejść do tych problemów, ale mimo woli w ten sposób wchodzi w scenariusz polityczny, staje się jedną ze stron sceny politycznej i to przeciwnej. Mam nadzieję, że komendant wyciągnie wojewódzki z tego wnioski i w przyszłości nie będziemy mieli już do czynienia z tego rodzaju sprawami. A
To może na tym byśmy zakończyli jako taką kropkę nad i. Raz jeszcze dziękuję panu za rozmowę. Naszym gościem był radny wojewódzki Jerzy Gawęda, Prawo i Sprawiedliwość.
dziękuję bardzo.